Pamiętam smak twoich ust o szóstej rano, gdy pod blokiem twym cię całowałem pijano. Jak mam zapomnieć cię, więc jeśli czujesz to samo, może spotkamy się znowu o szóstej rano. Smak twoich ust o szóstej rano, gdy pod blokiem twym cię całowałem pijano. Jak mam zapomnieć cię, więc jeśli czujesz to samo, może spotkamy się znowu o szóstej rano.
A we wszystkim witam was serdecznie w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj piętnastego listopada. Po czternastej, w pół do trzeciej, coś koło tego chyba. I tak, co dzisiaj robię? Taka serwisowa sytuacja. Mieć sprayu i ładnie tutaj piasty. Już jedną mam tu przesmarowaną. Drugą elegancko też przesmaruję. My. W końcu jest czas, żeby za to się zabrać. Przesmarujemy i o, trochę pojeździmy. Także taki dzień serwisowy, mówię. W końcu mogę się zabrać za to. Luzów nie ma, co prawda. Nie, nie ma takich. Także tak to wygląda. No, co wam mogę powiedzieć? Mamy listopad. E, co wam mogę... O, widzicie? Coś tu się kroi. Czekam, czekam. I za niedługo powin- powinno dojechać. Eee, przyczepka jeszcze do malowania będzie. Już jest. No już jeździ. Już zarabia. Wiecie, mamy już poorane. Już praktycznie z trzy tygodnie mamy yy, po sezonie. Teraz zostały jeszcze liście, wozimy. No są pogody, są jakie są. W poniedziałek był taki ładny opór był, jak widzieliście. To już mamy zaorane. Jeszcze chciałem wyrównać tutaj agregatem. Czosnek wychodził, wyszedł. Zobaczcie, jest piękny, jest duży. Tam dalej, no, dwa rzędy do góry są posadzone, jeszcze może tak nie będzie widać. I tak to się prezentuje. No co, listopad nie ma co robić, to mam nadzieję, że mam nadzieję, że zajmę się takim czymś, gdzie po prostu, o zobaczcie. Tu, tu sobie troszeczkę spłyciłem pług, bo było więcej takiej, e, można powiedzieć, rzodkwi. I chciałem zobaczyć, co zrobi mróz.
I czy będzie tak, jak tam pisali, że... Ale to pachnie jak rzodkiew. Eee, czy będzie po prostu tak, jak tam pisali, czyli że na wiosnę będzie pełno dziur przez tą marchew, e, przez tą rzodkiew. Więc e, no, zobaczymy, jaki to da efekt. A bulwy jeszcze są ładne. Widzę. Tu chciałem jeszcze tak przejechać e, dookoła, jakby można powiedzieć, e, no dookoła tak te bruzdy pozagarniać, ale nie ma pogody. Pada, jest mokro, jak widzicie, tu woda stała. Także tak to się prezentuje. O, tyle liści. Taka już płyta obornika jest. <laughs> No i tak to się prezentuje. Zobaczcie, jak ona się <laughs> fajnie prezentuje teraz. Ale z tyłu, no z tyłu jest wężej na tych kołach. No faktycznie, jakby jechał tyłem, ale wyżej trochę tu stoi. Także no potrzebuję jeszcze takie opony, znaczy takie jak tu, i poszerzymy ją. No zobaczcie, tutaj ładnie jest wszystko ten, nic nie obciera, także jest przepięknie. Tak jak sobie myślę, że ją poszerzę, no to będziemy ją poszerzać, damy te szersze koła na tył i będzie naprawdę fajna bestia. Także musicie przyznać, że fajnie się prezentuje. Witam was w kolejnej części tego vloga. Mamy piątek już. Trochę się zleciało. Znaczy szybko, za, za szybko te tygodnie uciekają. Teraz. A może to i dobrze. Szybko przyjdą święta, szybko pójdą. Szybko przyjdzie Sylwester i Nowy Rok. No i od nowa znowu kolejne plany. Co tu zasiać. No i co? W lutym już będziemy prawdopodobnie ruszać, słuchajcie. No chyba że maszyna przyjedzie szybciej. To zrobimy jeszcze testy, ja myślę, w grudniu. A tak, co dzisiaj? Ehm, widzicie, taki gruz tutaj mam, co nieco, więc trochę zawiozę sobie pod nową inwestycję, która już jest na tym. E, inwestycja, no można powiedzieć inwestycja moja, <laughs> pierwsza, znaczy pierwsza, no coś nowszego na placu jest, więc sobie zawiozę trochę. Wylejemy beton i co, będzie można już działać w tym temacie. Że nie ma co, bierzemy się za ładowanie. Taki gruzik, o, elegancko, jeszcze się go rozdrobni.
Więc co? Pogoda jest, to trzeba działać. Te liście mnie tu wkurzają. Bierz pan bez liści, bo będzie ważyć. Czekaj, bo mamy tu coś, widełki może trochę się odgarnie to nieco i gdzie elegancko, nie szawiczek. Teraz możesz odgrabić. Elegancko się. Za dużo tam nie potrzebuję, to powinno starczyć. Dobra, pani nie ładuj, pan za dużo, bo łopony szczero. Kurwa, z liściami. Jak widzicie, pozbyliśmy się orzecha. Ścięliśmy go, bo już tak nie rodził, jak powinien. E, tam jest młody orzech, więc no tamten rodzi. Ile kilka lat ma dopiero. Ten już tu, ten tu pamiętał jeszcze czasy dziadka. Dziadek gdzieś go kiedyś chyba przyniósł czy coś. Tata wsadził nasionko i zobaczcie, i był duży jak skurczybyk. No, a teraz służy za opał. <laughs> Więc no, ale ciepło w dupę daje, to dobrze. Chociaż tyle z niego pożytku był. Orzechy już też miał takie słabe, coś nie, nie smakowały. A już teraz ten, ten rok w ogóle już praktycznie końcówka taka, więc że tu ma iść coś innego, to postanowiliśmy, że go zetniemy.
A pieniek to się chyba wykopie. Będzie trzeba go wykopać może. Albo sam zgnije. No. Tyle gruzu zostało jeszcze. Czyścimy tam troszeczkę. Bo jeszcze się przydadzą, nie szewiczek? No i tak to wygląda. Także trochę mozolnie to idzie, bo to pada, pada, są takie te spory deszczowe. Był deszcz potrzebny, to deszczu nie było. Nie, szewiczek? Co? Co byś chciał? No i tak to wygląda. Ale nie ma co za dużo nagrywać. Teraz będą takie pory, że wiecie. Tam teraz trochę, można powiedzieć, że takie ale warsztatowe rzeczy. Spróbuję nagrywać. E! Ja wiem, ty byś wszystko gryzł, nie? No to widzicie, to wszystko mamy porobione w polu. Czekamy za wiosną i tyle. Jedyne co to tam ciągnik się zrobi jeszcze. Ten kopniak tam. Ten starter trzeba, trzeba, ale tam znowu trzeba zdjąć cały silnik. A i muszę... Muszę go rozpołowić, musimy go rozpołowić i będziemy zmieniać tam jedną kapę od strony oleju, bo tam jest cały czas mokro. No i trzeba to wymienić, bo jest pęknięta. Nie wiem od czego pękła, ale już może też być zmęczenie materiału. Cały jeden karter musimy wymienić i będzie elegancko. Tutaj przy tym wózku jeszcze trochę porobimy. Damy inną piastę, no inną piastę cały, można powiedzieć. Układ napędowy, jak ja to powiedziałem. Ale wiecie o co chodzi, musimy dać całkowicie, no, pia, e, jak to się mówi, zapomniałem, całą belkę z piastami, koła jakieś od przyczepy pomalować. Chociaż teraz trochę wygląda jak taki forsznit. <laughs> Mówię na niego forsznit. Ale fajnie wygląda. I tak jak mówiłem, czyszczę sobie, umyłem tak z grubsza te wózki. I tutaj mam już tego dużego. Zaprowadzę sobie tam do nowego nabytku. O, mogę wam tyle pokazać.
No. I to jest ten nabytek. I tyle, na razie wam tyle pokażę. A jak będzie, będę miał już zrobione w środku, no to pokażę wam resztę. No co, dzień się kończy już praktycznie, jeszcze trochę zostało roboty, ale to już tam, już tam na spokojnie, także ja wam dziękuję, trzymajcie się, do następnego, cześć.